Jechaliśmy tu i mały. <laughs> Także jak są osoby chętne, to bardzo prosimy. Czteroosobowa grupa się musi utworzyć, żebyśmy mogli reprezentować. Ja mogę Państwu jeszcze przeczytać, kto ma być, kto jest zaproszony. Starostwo Powiatowe w Białogardzie, Gmina Białogard, Urząd Miejski w Białogardzie, Urząd Miejski w Karolinie, Urząd Miejski w Tychowie, nauczyciele i pracownicy szkół również, służba więzienna, pracownicy Lasów Państwowych, o, można też się dołączyć. Tak, i to wszystko. Także te służby będą rozgrywały turniej. To jest jedna informacja, bardzo proszę zgłaszać się czym prędzej. A druga informacja to już u nas tutaj lokalnie, proszę Państwa, Skarby i Tajemnice Podwilcza, Skarby i Tajemnice Podwilcza, spotkanie 8 kwietnia w sobotę, jeżeli macie Państwo chęć. Pani sołtys, z tego co wiem, rozdała już stosowne ulotki. Zapraszamy Państwa serdecznie na spotkanie o godzinie 12. Rozpocznie się, przewidywane zakończenie o godzinie 17. W tym dniu również jest, z tego co pamiętam, śniadanie wielkanocne organizowane przez Stowarzyszenie Kobiet Wiejskich Liderek. Słucham? O 18, tak. Także tutaj zapraszamy do Podwilcza, a później kto jest zaproszony, to może po kiełbasce z grilla z Podwilcza pojechać na śniadanie wielkanocne. Śniadanie mamy w Rogowie. Rogowie, tak jest. Bo były takie różne zmiany, ale mamy w Rogowie, także niedaleko będzie można do Rogowa przyjechać. To tyle z informacji takich ogólnych. Ja dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Taką prośbę, żeby protokoły z sesji wcześniej się pojawiały na BIP-ie, bo po prostu nie ma i trzeba specjalnie było jechać, zapoznać się.
Dobrze, tu uwaga do pani obsługi rady, żeby wcześniej protokoły na stronie internetowej.
Bo nie ma z ostatnich sesji protokołów.
Proszę bardzo.
No to kiedy miałem się zapoznać?
Ja, panie przewodniczący, mam taką prośbę w imieniu komisji chyba komunalnej, aczkolwiek chyba wszystkich mieszkańców. Chciałbym prosić o wspólną sesję albo komisję chociaż z powiatem, z radnymi powiatowymi, z panem dyrektorem regionalnym, czy tam Tatysem, odnośnie tych zjazdów wszystkich, co mamy w gminie, bo taki zjazd jak teraz będzie robiony w Buczku, no niestety to jest w pasie drogi powiatowej, czyli myślę, że powiat, co by nie było, powinien się do tego też jakoś dołożyć i może jakąś wspólną rozmową z nimi, czy nie wiem, czy naciskiem, czy jakoś wspólnymi siłami, może by się udało więcej takich zjazdów zrobić w gminie. I może warto by było spotkać się razem, porozmawiać i ustalić może jakieś warunki, czy cokolwiek innego. Bo tak to oni to zwalają cały czas na nas, że to są nasze zjazdy, a to niestety jest cały czas w pasie ruchu drogowym powiatu.
Moje zdanie jest takie, że to oni powinni nam te zjazdy robić, jak remontują drogi i automatycznie powinni robić zjazd, czy to do miejscowości, czy to gdziekolwiek jest. Spychają to na nas, na gminę, bo to nam zależy, a nie im. Taka jest prawda. I ja bym chciał, żeby może takie zaproszenie do powiatu wysłać i poinformować tam. Dziękuję bardzo.
To samo jeszcze jeśli chodzi o rowy i przepusty.
Bo takie spotkanie zrobimy jedno, tematy byśmy zebrali, podali, na które byśmy.
To jest taka dość pilna.
Na komisję wtedy robimy.
To jest sprawa dość pilna, ponieważ powiat, nie czyszcząc swoich rowów, zalewa nasze pola. A jednak ustawa mówi...
Właściciel.
Właściciel, tak.
Pan przewodniczący ustali termin, co na spotkaniu ma być omawiane, jeżeli wyślemy do powiatu i takie spotkanie.
W każdym bądź razie na każdą sesję jest zapraszany radny powiatowy i przewodniczący Rady Powiatu. Ale tu nigdy nie przybył. Zresztą na ogół to jest tak, że się nieraz zbiegają te sesje. Jutro jest powiatu. Nie, 31. Ja mam zaproszenie na 31.
Tak?
A dzisiaj jest miasto.
To znaczy tak na dobrą sprawę one nie powinny się pokrywać, dlatego że miejska sesja jest w środy, gminy Białogard w czwartki, a starostwa powiatowego w piątki. Stąd właśnie taka była propozycja, żeby to czwartek był tym dniem, żeby to się nie nakładało, żebyśmy mogli, jak będzie potrzeba, również uczestniczyć w tych innych sesjach.
Tu jest zaproszenie 31 na Radę Powiatu, także no nie pokrywa się, no niestety nie przychodzą radni, radne raczej, bo mieliśmy trzech, jest tylko
nie,
Ale z tego co wiem, to radny powiatowy
bywa.
I radny powiatowy bywa.
Zaproszenia, on też mówił ostatnio, że nie dostaje.
Znaczy, a Tatys tutaj rozmawiał, też powinien zaproszenie.
Bo papierowo nie
Tatys też nie ma.
Tatys nie dostaje zaproszeń, nie, ale zawsze możemy zaprosić.
Czy w drugą
Właśnie o
Ale to jest dyrektor, a my potrzebujemy tak naprawdę jeszcze starostwa.
I
Państwa,
Tak.
Dyrektor ma budżet jaki ma.
Proszę bardzo, tam sołtys jeszcze.
Szanowni Państwo, ja do sprawozdania pana wójta, bo w sprawozdaniu pana wójta wójt powiedział o spotkaniu powiatowym sołtysów, Dnia Sołtysa, ale nie dodał, że mieliśmy sponsora do tego imprezy całej z Podanoru, no i sołtysi złożyli się, oddali pewną część diety na to spotkanie, także ładnie to wyszło wszystko, bo to nie gmina finansowała, tylko sami sołtysi, no i Karlino i Tychowo tego finansowało też jeszcze. Jeszcze chciałbym podziękować pracownikom Urzędu Gminy za przygotowanie tego wszystkiego, a szczególnie jeszcze pracownikom tutaj biblioteki, dwóm paniom, które bardzo Zaangażowały. Zostały, myśmy zostawili to wszystko tutaj, później żebyśmy się rozjechali po domach, a to trzeba było wszystko posprzątać, pomyć to wszystko. Także dziękuję bardzo tym paniom. I jeżeli spotkanie następnym razem będzie, to też w Stanominie, podejrzewam. I drodzy Państwo, jeszcze, ja mam jeszcze jedną propozycję do Pani Asi tutaj, żeby nie tylko przysyłali, SMS-a przysyłała nam, ale niektórzy chcą maila, żeby podać na maila program dnia, program sesji, bo my jesteśmy nieprzygotowani, bo nieraz...
Program jest na stronie, więc jak ktoś sobie maila może otworzyć, to równie dobrze może wejść na BIP i tam jest porządek
Aha.
Tak,
obrad najbliższej sesji.
Dobrze, ale szybciej by było na maila, nie?
najbliższy. Był wczoraj.
Bardzo dziękuję. Nie będę wyciągać tego tam próbować tego wszystkiego.
Ja maila nie mam.
Bo my jesteśmy nieprzygotowani, bo nie wiemy tematu, bo jeżeli wiemy temat, jaki jest na sesji, to możemy coś na maila sprawdzić w urzędzie gminy sobie wcześniej, czy tam czy przygotować się, bo tak to w obecnej chwili ciężko.
To trzeba Radę Sołecką przed sesją i po sesji.
Za Fundusz Sołecki bardzo dziękuję panu wójtowi, że w tym rozmowach program wszedł i może będzie coś tam w Obrębie, bo to nam potrzebne jest, takie coś, bo jeżeli byśmy mieli fundusz sołecki, mamy automatycznie wkład własny, możemy tu jakieś projekty podeprzeć się, a tak to do obecnej chwili był jeden fundusz sołecki, któryśmy wykonali to bardzo dobrze, na naszej miejscowości pozostała droga zrobiona. Mieliśmy sponsora 20 tysięcy, mieliśmy z wiatraków, włożyliśmy do tej drogi, jeszcze, proszę Państwa, jesteśmy winni pieniążki jeszcze tej drogi, ale jesteśmy dłużni, więc pan radnym, nie będę mówił ile, co, jak, ale jesteśmy dłużni. To na razie na tyle, dziękuję.
Może się uda.
Może się uda kiedyś to spłacić ten dług jeszcze, bo troszeczkę wisimy.
Ale ja tu słyszę, że odsetki rosną.
Dziękuję bardzo.
Czy może jeszcze jakieś pytania do wójta?
Dlatego nie wiedzą ile.
Są sołtysi?
Dlatego nie.
Za jednym zamachem. Nie ma uwag, może od radnych?
Zapytać czy tego, czy możemy w pasie drogowym zamontować coś bez opłaty, skoro musimy naprawiać tego, zjazdy robić.
Reklama.
To do powiatu.
Też może się, no nie wiem do kogo zgłosić to, żeby powiat posprzątał swoje drogi, nie?
Do powiatu.
Bo jeżeli kiedyś robiliśmy to tymi bezrobotnymi, sprzątaliśmy to, wycinaliśmy krzaki, na obecny dzień dzisiejszy, na przykład tutaj do strony Nosówka, do Jaworzyna, zarastały droga już, te zakrzeczenia wycinali i pozbierali te plastiki, nie plastiki, bo jest bardzo dużo leży i to świadczy wszystko o tych miejscowościach i o naszych jako gminy całej. Także prosiłbym to gdzieś to zgłosić do powiatu, żeby to posprzątano.
Może jeszcze są uwagi, panie są świetlicowe, bibliotekarki, może macie jakieś uwagi?
Panie świetlicowe 3 kwietnia, to jest poniedziałek o 10 w Rulewicach mają warsztaty sianoploty.
Proszę bardzo.
Jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę, to zapraszamy. Do Rulewic na
Przepraszam.
3.
Niedzielę środek
Warsztaty szkolne.
Proszę Państwa, to ja jeszcze tylko może odpowiem do pana sołtysa. Jeżeli odnośnie tych dróg powiatowych są takie uwagi, to bardzo proszę może na piśmie i do pana, na sekretariat, który trafi do pana Tadeusza, bo no nie powiemy o wszystkich drogach, bo wszystkich nie posprzątają, a jeżeli któryś sołtys wie, że jakiś odcinek jest taki newralgiczny, to bardzo byśmy prosili, żeby to wskazać i my wtedy zgłosimy to do powiatu. Mam nadzieję, że taki jakiś tam odcinek są w stanie uprzątnąć, a na pewno nie wszystkie drogi naraz, tak? To jest jedna sprawa, jak już jestem przy głosie, to tu może dla Państwa radnych i dla pozostałych pracowników.
Ale
Z ostatniego spotkania z sołtysami wynikła taka inicjatywa, żeby w ostatni piątek maja zorganizować spotkanie.
26.
Tak, to będzie 26, akurat Dzień Matki. <laughs> Chcemy zorganizować spotkanie takie, można powiedzieć, integracyjne, oczywiście na własny koszt.
Integracyjny.
I zapraszamy już dziś radnych, sołtysów, pracowników. Także mam nadzieję, że Państwo przyjmiecie zaproszenie. To będzie piątek, bodajże 26 maj. Miejsce Zbytki, tak? Z tego co...
Miejsce zbytki, ale jeżeli nie będzie pogody, to albo Stanomino, albo Rydlino.
Tak jest.
No żeby nie zmieniać znowu w ostatnim czasie tym godzinie, bo znowu polecimy.
Jeżeli nie będzie pogody, to
No jest taka propozycja tutaj od sołtysów, żeby raz do roku zrobić taką majówkę, się spotkać.
są dwie propozycje.
Oczywiście nie finansuje tego Urząd Gminy, tak chciałem powiedzieć wyraźnie, finansują to sami uczestnicy spotkania, tak?
Panie wójcie, dożynki
Tak jest. Proszę Państwa, jeszcze odnośnie dożynek też taka informacja. Państwo sołtysi jednogłośnie wybrali, że dożynki tegoroczne mają się odbyć w Stanominie. Także gratulujemy nowemu sołtysowi wzięcia na swoje barki tak odpowiedzialnego zadania. Także będzie to ostatni weekend wakacji. Nie pamiętam, który to jest sierpień. <laughs> 26? Też tak mi się wydaje. 26 sierpień w każdym bądź razie. Tu Stanomino, stadion, podobnie jak 2 lata temu. Też mogę Państwu zdradzić tak troszeczkę, że planujemy taką atrakcję dla mieszkańców. Ja już tutaj rozmawiam z osobami, chcielibyśmy zrobić dla Państwa taki pokaz rzeźby. Przyjadą rzeźbiarze z Polski, najprawdopodobniej 3 osoby. Już w tej chwili rozmawiam ze sponsorami, którzy by mogli zasponsorować nam to spotkanie. Będzie to kilkudniowe przyjazd rzeźbiarzy. 3 osoby najprawdopodobniej, nie wiem, od wtorku będą rzeźbiły tu na stadionie. Finał będzie w sobotę właśnie w dniu dożynek. Rozmawiam ze sponsorami, którzy byliby zainteresowani. Planujemy takie 3 rzeźby, żeby wykonali. Jedna by stanęła przed Urzędem Gminy, 2 rzeźby by sponsorzy otrzymali, którzy będą finansować to przedsięwzięcie, także Jaki koszt?
Jaki koszt?
<laughs> Nie wiem, czy mogę głośno mówić, czy sponsorzy by chcieli. No jest to kilka tysięcy złotych, tak? Które trzeba by było wynagrodzenie dla rzeźbiarzy. My ze swojej strony oferujemy drewno, bo mamy złożone takie trzy potężne kawałki lipy i udostępnimy to i z tego będzie wykonane takie rzeźby ponad 2,5 metra gdzieś, tak? Takie duże. Chcemy, żeby pokaz...
Wójt mówił rzeźbiły, później rzeźbiły, to co, dziewczyny będą?
Słucham? Rzeźbiły, nie, panowie, nie. Niestety, z tego co wiem, to panowie będą rzeźbili, tak. To taka atrakcja, być może nam się uda to spiąć, bo musimy znaleźć sponsorów. Ja już w tej chwili rozmawiam, bo jak Państwo wiecie, jak już mamy datę, mamy miejsce, to już my rozpoczynamy działania, żeby pozyskać tych sponsorów, bo jak Państwo wiecie, nie możemy wydawać tych środków własnych, nie wydajemy ich. W 100% robimy to praktycznie to, co sponsorzy nam zaoferują, to jest oferowane również dla mieszkańców. Ale myślę, że patrząc na poprzednie 2 lata, to wychodzi to nie najgorzej, myślę nawet bardzo dobrze. Także taka też informacja krótka dla Państwa o tym spotkaniu i o zbliżającym się dożynkach.
Czy jeszcze są pytania? Sołtysi?
Bo autobus uciekł.
Ja może jeszcze...
Skoro nie ma, to...
Jeszcze ja jedno malutkie.
Już koniec.
Na koniec. Rozumiem, że turniej sołectw tak samo, z dożynkami razem.
Tak, proszę Państwa, no nie będziemy organizowali, bo nas nie stać takich dwóch spotkań, w sensie turniejów sołectw osobno i dożynek osobno. Ja wiem, że to nie wszystkim się podoba i jest to zrozumiałe, ponieważ dużo rolników, którzy, to jest ich święto tego dnia, biorą jednak udział w tych, bo są to nie tylko rolnicy, ale i również osoby mocno zaangażowane w życie społeczne, więc biorą udział w tym turnieju sołectw, ale nie da się zorganizować dwóch spotkań, a chcielibyśmy, żeby obydwa, że tak powiem, obydwie te części odbyły się, więc będzie to jednocześnie i turniej sołectw, i dożynki, tak jak w poprzednich latach to robiliśmy. Także będzie pewna rywalizacja. Ja stawiam na to, ażeby ta rywalizacja nie była taka mocno wyczynowa, żeby ona była bardziej dla śmiechu, aniżeli taka mocno sportowa, w sensie, żeby nie kosztowało to Państwa dużo wysiłku. Żebyśmy mogli się pośmiać, żeby to była atrakcja jakaś taka bardziej, a nie jakaś taka mocna, zawzięta rywalizacja, ale zrobimy to w ciągu jednego dnia i w ciągu praktycznie jednego czasu. Uwaga z poprzedniego <laughs> roku taka, że musimy to rozgraniczyć troszeczkę, żeby nie działo się jednocześnie na scenie coś, co by wyeliminowało osoby biorące udział w turnieju sołectw, żeby po prostu dwie jakieś tam konkurencje czy też spotkania nie odbywały się jednocześnie, bo te same osoby często biorą udział w powiedzmy w obśpiewywaniu wieńców, tak jak tamtego roku było, tak, te same osoby biorą udział w konkurencjach, więc no, nie możemy tego zrobić jednocześnie. Musimy to jakoś rozdzielić, ale to już myślę, że technicznie sobie jakoś poradzimy.
Czy jeszcze są jakieś pytania, wątpliwości?
A ja jedno zdanie na koniec.
Proszę bardzo.
<laughs> Przepraszam bardzo, bo tak czasami się coś tam jeszcze przypomni. Proszę Państwa, chciałam Państwa poinformować, że wspólnie tutaj z paniami świetlicowymi podjęliśmy decyzję o tym, że panie własnoręcznie jako rękodzielnictwo wykonają po 5 sztuk karteczek takich, no w tym momencie wielkanocnych, tak, z okazji świąt wielkanocnych. Chcielibyśmy, dlaczego o tym mówię? Bo chcielibyśmy może wprowadzić od tego roku taką coś bardzo charakterystycznego właśnie, co będzie wskazywało na naszą gminę, żeby pokazać, jacy jesteśmy wyjątkowi. Więc chciałabym, aby właśnie to rękodzielnictwo, żeby te karteczki były tak charakterystyczne dla gminy, tak, wysyłając je do różnych instytucji z życzeniami, będziemy pokazywać, jakich mamy wartościowych ludzi, jaką jesteśmy wyjątkową gminą. I chciałabym tutaj podkreślić, że no tutaj akurat teraz w związku z tym, że zbliżają się święta wielkanocne, to prośba, panie robią to cudownie.
Z dziećmi, z dziećmi.
O, to są tak piękne z dziećmi. To są tak piękne, to są dzieła dosłownie. I mam nadzieję, że gdzieś tam, gdzie Państwo traficie do banku, do takiego Poldanoru, czy jakiejś takiej jeszcze innej firmy, że dostaniemy takie podziękowanie i gratulacje za to, że są takie piękne życzenia przesyłane w tak ozdobny sposób. Zaczynamy od Wielkanocy, będzie Boże Narodzenie i już same zaproszenia na dożynki są tak charakterystyczne, że ja nie ukrywam, ja na swoje ręce niejednokrotnie otrzymuję podziękowania i gratulacje za dosłownie dzieła. Także myślę, że warto wprowadzić ten taki właśnie akcencik, że to my, gmina Białogard, będziemy bardzo charakterystyczni. Tyle, dziękuję.
Panie Świetlicowej i panie z biblioteki.
Przepraszam, pani przepraszam, pani.
Ale przepraszam.
Oczywiście panie bibliotekarki również.
Już będzie słuchałem.
Na pewno temat będzie pojęty.
To jest boli.
Dziękuję. Szanowni Państwo, ponieważ kończy się sesja, a zbliżają się święta wielkanocne, chciałbym Państwu życzyć wszystkiego najlepszego, pomyślności i smacznego jajeczka. I uważam sesję za zakończoną.
I przyszedł panie przewodniczący.